Cześć! Wiesz już, jak zintegrować system B L Paczka z base kropka com. Dziś zrobimy kolejny krok. Pokażę Ci, jak znacznie usprawnić i przyspieszyć proces nadawania przesyłek w base kropka com, używając szablonów wymiarów oraz wag. Jeśli jeszcze nie masz skonfigurowanej integracji, link do instrukcji znajdziesz w opisie tego filmu. Zaczynajmy! Zaloguj się do swojego konta w base kropka com. Z menu po lewej stronie wybierz Integrację, aby przejść do listy swoich połączonych systemów. Teraz odszukaj na liście integrację B L Paczka i kliknij w nią, aby wejść w jej ustawienia. Jesteśmy w panelu konfiguracyjnym. Przewiń stronę na sam dół do sekcji Szablony wymiarów oraz wag. Jak widzisz, na razie lista jest pusta. Stwórzmy razem nasz pierwszy szablon. Dla przykładu zdefiniujemy trzy szablony odpowiadające gabarytom A, B i C w usłudze InPost Paczkomat. W prawej części strony kliknij dobrze widoczny przycisk Dodaj nowy szablon. Teraz najważniejsza część – konfiguracja. Najpierw wprowadzamy nazwę szablonu. W moim przypadku będzie to gabaryt A, co pozwoli mi na szybką identyfikację podczas nadawania. Następnie uzupełniamy wymiary oraz wagę, tak by odpowiadały maksymalnym parametrom dla skrytki o rozmiarze A w usłudze InPost Paczkomat. Poniżej mamy dodatkowe opcje, takie jak oznaczenie przesyłki jako niestandard, czy zmiana jej typu na przykład na paletę. W naszym przypadku zostawiamy te pola bez zmian i klikamy Zapisz. Udało się! Nasz pierwszy szablon, odpowiadający gabarytowi A, został utworzony i pojawił się na liście. Teraz w ten sam szybki sposób dodam kolejne dwa szablony, które będą odpowiadały gabarytom B oraz C. Gotowe. Kiedy nasze szablony zostały już utworzone, zobaczmy, jak to działa w praktyce. Przejdźmy na chwilę do przykładowego zamówienia. Jak widzisz, w formularzu nadawczym pojawiła się nowa lista rozwijana o nazwie Szablon paczki. Teraz, zamiast wpisywać wymiary ręcznie, możemy jednym kliknięciem wybrać jeden z naszych zdefiniowanych szablonów: gabaryt A, B lub C. I to wszystko na dziś. Teraz wiesz, jak za pomocą szablonów paczek jeszcze bardziej zwiększyć efektywność i przyspieszyć nadawanie przesyłek z B L Paczka przez base kropka com. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw komentarz pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym poradniku.